Paulina Smaszcz zmieniła zdanie na temat małżeństwa. Padły słowa o oświadczynach. Paulina Smaszcz szczerze opowiedziała o swoim życiu uczuciowym. Dziennikarka wystąpiła w najnowszym odcinku podcastu Call Me Mommy, w którym opowiedziała, jak dziś postrzega związki, małżeństwo i intymność. Jej wyznania nie pozostawiają wątpliwości, wciąż wierzy w miłość? Niektórzy mogliby uznać, że gwiazda jest sceptyczna wobec ślubu, ale jej słowa pokazują coś zupełnie odwrotnego. Paulina Smaszcz wierzy w moc przysięgi małżeńskiej i w to, że może ona pogłębiać intymność w związku. Paulina Smaszcz szczerze o ślubie. Przyjęłabym oświadczyny. W odcinku podcastu opublikowanym dwudziestego piątego września, Paulina Smaszcz odpowiedziała na pytanie, czy zdecydowałaby się jeszcze raz stanąć na ślubnym kobiercu. Jej słowa mogą zaskoczyć fanów. Tak oczywiście, jakby dzisiaj się oświadczył, tak, przyjęłabym oświadczyny, wyznała. Nie no pewnie, że tak. Jeszcze do niedawna mówiłam, że chyba nie, bo do czego ślub jest potrzebny. Moja przyjaciółka wczoraj do mnie napisała, jedenaście lat była w związku i pobrali się, i ona tak wczoraj do mnie napisała, wiesz Paulutku, no wydawałoby się, że po jedenastu latach związku, ta przysięga, te obrączki, że to, co to da. A wiesz, jaką zbudowało to nam intymność? Jaki mamy cudowny seks, jak bardzo się cieszymy miesiącem miodowym. Ja tak sobie pomyślałam, widocznie tak jest, dodała. Gdzie Paulina Smaszcz chciałaby wziąć ślub? Chociaż oświadczyny chętnie by przyjęła, sama ceremonia nie ma dla niej aż tak dużego znaczenia. Gdzie ja bym chciała wziąć ślub? Teraz zaczęłam się nad tym zastanawiać. Powiem ci, że naprawdę muszę się zastanowić. Dla mnie chyba to nie miałoby takiego znaczenia, powiedziała. Dla Smaszcz dużo ważniejsze są emocje i wartości, które stoją za przysięgą. Paulina Smaszcz o miłości. Ważniejszy szacunek niż romantyzm. W podcaście podkreśliła, że jej podejście do relacji mocno się zmieniło. Dawne, wielkie deklaracje miłości zastąpiła dojrzała refleksja.
Słowo miłość takie werbalne, zamieniłam na słowa szacunek, lojalność, wsparcie, zrozumienie, bezpieczeństwo, że jak zachoruję, to się ta osoba mną zajmie, że jak on zachoruje, to ja się nim zajmę. Szacunek do swojej przeszłości, wyznała.